Witajcie moi drodzy, jesteśmy na Helu. Przyjechaliśmy na Hel. Mamy tydzień luzu, także postarałem się to wykorzystać i właśnie przyjechaliśmy tutaj. I co? Idę teraz coś zjeść, a potem mam zamiar iść na plażę i szukać coś detektorem. Także idziemy najpierw coś zjeść. Jeszcze miałem historię po drodze, bo w korku stała mi się woda w chłodnicy zagotowała. Także muszę to sprawdzić, czy to jest bezpiecznik, się wentylator spalił, czy coś innego. Także zobaczymy, ale to nie dzisiaj, bo już mi się nie chce. Jesteśmy na ulicy Wiejskiej. Niby poza sezonem, ale ludzi full, dużo. No, to smacznego. Idziemy zobaczyć, ile ludzi na plaży. Bo mam zamiar się wybrać z detektorem. Ale chyba będzie dużo, bo ciepło jeszcze jest. Słonko świeci. Więc pójdziemy może na piwko. Idziemy zobaczyć do kutra.
Inaczej można przepłynąć do portu i się dowiedzieć, że no niestety jakość jest nie taka, jak powinna być, i wtedy cena oczywiście za to.
Czasie jak największą ilość.
To jest rekonstrukcja kutru rybackiego.
Ryby od momentu wybrania do momentu przetransportowania do portu zostają schłodzone do temperatury około trzech do czterech stopni
Wszystko jest włączone.
Fajnie to zrobione jest.
Celsjusza i po około dwóch trzech godzinach kuter dopływa do portu i ryby są
Jak jest na on, to jest włączone. I nawet tu
Dobra.
przetransportowywane.
jest włączone, nie znaczy kodu.
Idziemy dalej.
Dobra, czas tak.
Idziemy do baru Blue na piwko. Idziemy zobaczyć do góry. Dobra, kończymy piwko i idziemy po detektor i pójdziemy na tą dużą plażę, bo tutaj na razie jest sporo ludzi, więc nie ma co. Jeszcze dwa łyki i spadamy tam w prawo. Tylko po detektor do auta idziemy jeszcze.
Zobaczcie, jak ładnie chata zachowana. Stara chata. Czytałem kiedyś o tych chatach. One są zabytkowo odrestaurowane, tak w oryginale. Dobra, detektor mamy. Idziemy wejściem numer sześćdziesiąt sześć. Na dużą plażę. Już powinno być mniej ludzi. Yy, będzie w ogóle miejsce szukać. Żebyśmy szukali. Także widzimy się za chwilę na plaży. Idzie się takim laskiem. Na tym wejściu sześćdziesiąt sześć. No i dosyć kawałek się idzie. Już idę z dziesięć minut, a jeszcze nie dojecha-, doszedłem. Widzę, że meleksy tu ludzi wożą. Więc musi być kawałek. Ale idziemy z buta. Zobaczymy, ile się idzie. Ale tu musi być militarki w tych lasach. No ale niestety nie ma, nie mamy zezwolenia, żeby tu szukać, bo to trzeba mieć specjalne zezwolenia. Także możemy tylko szukać na plaży rzeczy współczesnych. Także idziemy i zobaczymy, czy może coś znajdziemy. Nie ma to jak Hel, taki piaseczek drobniutki. Super to jest. No to co? Zaczynamy szukać. O, pewnie kapsel. Tak jest, kapsel. Dobra, będzie coś, to się włącza. Póki co nie ma żadnych sygnałów. O, i do morza to też by się nie dało wejść za bardzo. Ale woda czyściutka. Dobra, mam zamiar iść tam. Tam daleko, daleko do wejścia. No zobaczymy, może tam coś znajdziemy. Idę, idę i nic. Dwa kapsle. Dosłownie dwa kapsle znalazłem. A już szliśmy od tamtej budki białej za mną. No nic, tak bywa. Idziemy tam prosto jeszcze kawałek. Zobaczcie, tam idziemy.
Do, do tamtego wejścia. No idziemy tutaj tą linią brzegową. Tam, gdzie jest w miarę płasko. Gdzie się ludzie rozkładali. Może coś znajdziemy. Sygnał jedenaście, jak na złoto. Ale to jest folijka jakaś. Zobaczcie, jakie tu są budowle fajne. Zobaczymy, może tu coś jest zgubionego. Nie ma nic. Cisza. Zejdźmy tu na chwilę. Może tutaj coś pogubili ludzie, jak sobie siedzieli. Ale nic nie słychać. Nic tu nie ma. Dobra, wychodzimy do góry. Czyli tutaj, na ten wał. Pierwsze dwadzieścia groszy w końcu. <laughs> Ale chyba już nic tu więcej nie ma. Idziemy tam dalej. O, zobaczcie, jaką ładną monetkę amerykańską. Z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. I to jest quarter dollar. United States of America. Kolejny sygnał, złotóweczka. Z którego roku? dwa tysiące dwudziestego. Zobaczymy, czy tu jeszcze coś jest. Kolejny sygnał, pięćdziesiąt groszy, kawałek dalej. Jakieś sto metrów. dwa tysiące dwudziesty drugi. Już jesteśmy coraz bliżej wyjścia. Zobaczcie, jakie tam wycieczki. Boże, nie wycieczkowce, tylko kontenerowce. Kontenerowce płyną. Pewnie z Gdyni albo z Gdańska wypływają. Tam jest jeden. Tam jest drugi. Tylko tam nie widzę, czy to jest wycieczkowiec, czy kontenerowiec. Trochę za daleko. No nic. A my już powoli się zbliżamy do wyjścia. Zobaczymy, czy może pójdziemy dalej, czy nie. Zobaczymy, ile ludzi będzie. Dobra, kończymy na dzisiaj, bo za niedługo już będzie zmrok. Idziemy się jeszcze przejść tutaj tą kładką i powoli będziemy zmierzać do domu. Także dzisiaj ten dzień zaczęliśmy tutaj od szesnastej z przygodami po drodze, bo nam chłodnica się zagotowała, woda w chłodnicy. Także dzisiaj nie było zbyt dużo czasu. Także widzimy się jutro, albo jeszcze dzisiaj się włączę. Ostatki zachodu słońca, widzicie? Coś tam widać.
No i tutaj na tej plaży, przy tym cyplu, no to dużo ludzi jest. Teraz na zachód przyszło. Także warto tam może się wybrać też. Ale to już nie dzisiaj. Chyba że skoczymy, zobaczymy jeszcze, jak będzie jakieś wejście. Jak będzie mniej ludzi, to może tam pójdziemy na chwilę. Nie ma co szukać teraz. Ludzi sporo. Przyjdziemy tutaj innym razem. Może jutro. Chociaż jutro niedziela ma być pogoda, to to pewnie będzie też dużo ludzi. Tu mamy starą podstawę po dziale przeciwlotniczym. Zaraz zobaczymy opis. Tak to wygląda, taki rąb. Klimatycznie tutaj jest na tym Helu. Tam mamy e, no, rzeźbę początek Polski. Zaraz do niej dojdziemy. Rzeźbę, kamień po prostu. O, dzisiaj z zachodu to już więcej nie będzie widać. Ale kolorki nawet spoko. Dobra, idziemy dalej. No, już dochodzimy do portu. Do mariny. Zaniesiemy detektor i się jeszcze przejdziemy. Zobaczymy, co tam ciekawego dzisiaj na mieście. Właśnie byłem u pana, co kupuję zawsze u niego kabanosy yy, z, z łososia. No i mówię, żebym chciał jednego, bo więcej nie zjem, już jestem najedzony. To dostałem za darmo. Także spoko. Zjemy i idziemy zanieść detektor. Tu mamy kutry w porcie. O, baza nurkowa. Fajne te kutry, nie? Super wyglądają. Dobra, zerkniemy na morze. Zjemy kaban kabanosa z łososia. <clears throat> I idziemy zanieść detektor.
Słonko już zaszło. Dobra, my sobie tu siądziemy. Zobaczcie, jak woda opróżnia. Siura po prostu. <laughs> Dobra, idziemy zanieść ten detektor, nie ma co. Idziemy tam.
Chcemy być sobą wreszcie. Chcemy być sobą, chcemy być sobą jeszcze. Chcemy być sobą, chcemy być sobą jeszcze.
Witajcie, moi drodzy, w drugim dniu. Idziemy teraz na plażę tu przy zatoce. Jest godzina siódma. Dzisiaj ma być piękna pogoda, więc trzeba iść rano. Jeszcze miałem iść wcześniej, o godzinie szóstej, ale dobrze się spało. Także widzimy się za chwilę na plaży. Ulice jeszcze puste, ludzie śpią. No wczoraj była sobota, no to zabalowali pewnie. Także idziemy. Ulica Wiejska, też puściutko dzisiaj. Ale do czasu. Pierwszy sygnał. Ale tu caps lock jest. Dobrze się zaczyna, co? Ale pogoda piękna dzisiaj będzie. Pierwszy sygnał, dwa ziko. Póki co same caps locki i dwa złota. Dobra, będziemy szli tam, później wrócimy jeszcze tu. Kapsel i tyle. <clears throat> Poszukamy tutaj. O, ja też czuję, że to będzie duży śmietnik.
Słonko powoli wstaje, a my kopnęliśmy złotówkę. Tutaj proszę, znalazłem taką odznakę. Turysta beskidzki. Bez zapięcia komuś się odpięła. Tam jest stary port wojenny. A tu kuter łowi rybki. A tam widać, nie wiem, Sopot, Gdynię? Coś takiego. No, komuś się posypały w jednym miejscu. dwa pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, dwa osiemdziesiąt jeden. Zaraz zobaczymy, czy tu jeszcze coś nie ma. Dobra, kończymy na tą plażę na dzisiaj. Wywalimy śmieciory i idziemy do coś zjeść. Okej. Tych śmieciorów sporo jest. Kapsloki. Nie mamy tu nic więcej? A i batonika. Dobra. Zobaczcie, jaka śruba wielka. Spora, co? Tam jakaś motorówka. Idziemy jeszcze na Cypel, na ten najdalszy, najdalej wysunięty yy, tutaj miejsce na Helu. Tam na plażę zobaczymy, może coś znajdziemy. Murale. Zobaczcie, jaki piękny jacht. Generał Załucki, Gdańsk. Śliczny. I tam jeszcze jeden. Tu wszyscy jedzą, bo nie będziemy ich na kutry stoją. Część już wypłynęła. A tu jest Baltic Beauty. Też ładny, co? Super. Patrzę, czy nie ma meduz. Ale chyba nie ma teraz. A tutaj, gdzie jest to ta zatoka, no to tu będą takie apartamentowce budować. Przy samym morzu.
Jakiś hotel chyba. Eurostyl. Tutaj przy tym. Patrzcie, jaki wielki wycieczkowiec. Ogromny. A tu okręt wojenny. Broni wybrzeża. Już się zbliżamy na tą dużą plażę. No kawałek trzeba było przejść. Ale już. Widzicie? Jesteśmy. Jesteśmy. Nie wolno się tu kąpać. Ale ludzie sobie nic z tego nie robią. Tu podobno jest płytko, płytko, płytko i nagle taki uskok i mega prądy. Sporo osób się już tu utopiło. Dobra, idziemy. Idziemy na plażę. Zobaczcie. Pierwsza piątala. Zobaczymy, czy coś tu nie leży jeszcze. Warto było przyjść. Piątak dwa tysiące dziewięć. Na plaży jeszcze nie ma ludzi. Także spoko. Oprócz tej piątki nie ma nic. Kapsle. Jedynie. Zaraz się będziemy zbierać. Zobaczcie, ile tu jest miejsca do szukania. Mnóstwo. Zaraz się będziemy zbierać do domu jakieś rzeczy i pójdziemy sobie na plażę, bo dzisiaj ma być ładnie, jutro już nie. Także kończymy za chwilę. <clears throat> Woda czyściutka. Jestem tu na cyplu. O, tam jest najbardziej wysunięty kawałek. Widzicie? Zobaczcie się, kolejna piątala. Super. Zobaczymy, czy coś tu jeszcze leży. Jak ją odłożymy. Ale chyba już nic nie ma. Nie ma. Wiry, zakaz kąpieli, nagły uskok. No, lepiej tam nie, nie wchodzić do wody. Ludzie się powoli zbierają, a my szukamy. Dwie piątki znaleźliśmy tutaj. Także nieźle. Dobra, kończymy na tej plaży. Zbieramy się stąd. Już mi się chce jeść i pić. Już mi się napił, bo nie wziąłem sobie wody. No to robimy sobie śniadanko. Chlebuś, masełko, herbatka i takie delikatesy świata. Zestaw konesera. Krakowska jakaś salami, jakaś szynka taka.
Mm, baleron dojrzewający, kindziuk i kindziuk z pieprzem. Dobra, to smacznego. A więc idziemy na dużą plażę, na otwarte morze. Nie od strony zatoki, tylko od strony yy, morza. No i później jak wrócimy z tej plaży, idziemy na wraki. Taki jest plan. Iść na wraki. Także widzimy się później. Albo na plaży się jeszcze włączę. Zobaczymy. Tu są jakieś stare umocnienia. Już się zaczynają te wydmy. A my dochodzimy powoli do plaży. No i jesteśmy. Jesteśmy na tej dużej plaży. Gdzie idziemy? W prawo, w lewo. Chodźmy w lewo. Super. Puściutko. Ale szeroka ta plaża. No powiem wam, woda super. Właśnie było kąpane. Ludzi, zobaczcie, niewiele. Bardzo mało. Super ta plaża jest tutaj na otwartym morzu. Z drugiej strony to samo. Dobra, jeszcze się wyschniemy i będziemy powoli wracać. Będziemy szli później jak się... Najpierw pójdziemy na obiad chyba? Tak, chyba tak na obiad, bo głodny już jestem. A później pójdziemy na ten wrak. Zobaczymy jak teraz wygląda, bo byliśmy tu dwa lata temu ostatnio. Zobaczymy jak go, czy go odsyp, czy jest odsypany bardziej, czy bardziej przysypany. Także widzimy się później. Zobaczcie, jak pomalowali gwiazdobloki. Dobra, wyszliśmy z plaży, ale super było. Ten piaseczek to jest normalnie taki drobniutki jak mąka. Bardzo fajnie. W kilku miejscach byliśmy nad morzem, ale chyba, nie chyba, tylko na pewno najbardziej nam się podoba tu na Helu, na tej dużej plaży. Dobra, idziemy do domu się przebrać i obiadek.
Dobra, jesteśmy po obiadku. Jadłem halibuta, frytki i surówka. Za to wszystko osiemdziesiąt chyba jeden złotych jakoś tak. Nie chciałem tam nagrywać za bardzo i gadać, bo ludzie tam jedli dookoła. Dobra, idziemy teraz na ten wrak, na te wraki. Fajnie tutaj porobione te ławeczki. Super. Zobaczcie, co tu jest. Szkielet wieloryba. I tutaj temu wielorybowi robili sekcję. On tutaj, nie wiem, dopłynął i zmarł chyba, ale to jest wielkie. Mega. Nieźle to wygląda. Jesteśmy już na teren portu wojennego. I tutaj ten budynek to była kiedyś taka stróżówka, tu była brama. Gdzieś tu są pozostałości po niej. O. Tutaj. I po drugiej stronie tu był szlaban, a tu była taka stróżówka. Patrzcie się, ktoś to wszystko pootwierał chyba. Można tu wejść? Można. Ale jazda. Fu, jak tu śmierdzi. Kibelek. Tutaj do mycia. Tutaj jeden pokój. Nieźle. Jakaś skrzynka z bezpiecznikami. Dobra, wychodzimy stąd. Fajnie to wygląda. No i tutaj wpuszczali wszystkich, którzy chcieli wjechać. No, ale to zobaczycie już w następnym odcinku, bo gdybym miał wszystko dodać, to by ten odcinek trwał chyba ponad godzinę. Ale wszystko w swoim czasie. Już niedługo kolejny odcinek. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!